Witam, witam. Nie wiem, czy słyszysz, jak tam buczy kosiarka. Koszą trawę. Tu u nas kosili kilka dni temu. Hałasuje i kurzy strasznie. Tak, kilka dni temu były upały straszne, 30 parę stopni. Dla Polaka to jest stanowczo za dużo jednak. A w sobota, niedziela, poniedziałek były, tak jak mówię, potworne upały. Wczoraj było już chłodno. O, mucha typu bombowiec mi tu wpada na okno. Tu, ty cholero, ty. No, wylatuj szybko, bo marny twój los. Słuchaj, ja ją idę, mam, zaraz do ciebie wracam. Muszę popełnić morderstwo. No jestem już, zgadnij, czy ją zabiłem, czy nie. Nie, nie, nie zabiłem. Mówi, że ma miękkie serce. Nie, po prostu mucha też człowiek też żyć musi, a to, że pomyliła okna, że wpadła nie w to okno, nie w tym czasie, kiedy mogła, no to przecież nie moja i nie jej wina. Wygoniłem po prostu. Tak gorąco, a za chwilę idę się ostrzyc. Mam te kudły już dosyć długie, pióra mam już zobacz długie, za długie. Za długie mam stanowczo, zobacz jakie mam pióra ogromne. Ani to umyć, ani to przygładzić ręką. Najgorzej, że rano to mam wygodę, mam po prostu krótkie wygodę, bo ręce pod kran, brzuch też i sru, całe czoło. Od tyłu do przodu na gładko, a tak z kudłami <laughs> ciężko się myje. No ale mam tu na osiedlu 4 czy 5 punktów fryzjerskich, więc byłoby nierozważnie pójść do najbliższego, nie zbadając ceny w tamtych sąsiednich. I zaraz pójdę zobaczyć, zbadać ceny, wybiorę ten najtańszy, tym bardziej, że wszystkie te 4 czy 5 punktów tu ode mnie, to jest raptem tu do pani Ani w moim bloku najbliższy punkt, mam no może minutę, może no powiedzmy minutę. Najdalszy punkt około 6 do 5 minut spokojnym krokiem. Więc naprawdę to nie jest problem. A czas jest taki, że trzeba szukać każdego grosza. A czas jest taki, że fryzjerzy też powinni kusić klientów, przyciągać klientów na dwa sposoby. Po pierwsze, elegancją usługi. U mnie z takimi włosami wielkiej elegancji nie potrzeba, bo włosów niedużo, krótkie, proste strzyżenie. No to podpunkt 1b, bo i to jest pierwszy, i to jest pierwszy warunek. Skutkuje podobnie. 1b to cena. A ja właśnie chciałem sprawdzić, która z pań, widząc moje włosy i moje wymagania, skromne, zresztą proste, która z pań fryzjery, bo czasami, nie, jeden jest pan fryzjer, tam troszkę dalej, 5 minut, jeden mężczyzna, który z tych fryzjerów, frajerów powie mi cenę najbardziej dla mnie korzystną, czyli najniższą. Wrócę, to opowiem wam, który z tych zakładów ile powiedział.
No i wracam od fryzjera, ostrzygłem się, a spieszę się, zobacz, jakie tu fajne kwiaty pod tym blokiem. No, fajnie mają, i to jest blok komunalny, wyobraź sobie, chyba nie spółdzielczy. Tak. Wynegocjowałem z tą panią fajną cenę, aż dziwne, że ja tu nie chodziłem wcześniej. Przecież to na moim osiedlu, mam z domu, stąd widzę swój blok już. Ile mam? 3 minuty na piechotkę, takim krokiem spokojnym. Ale, a no koszulę patrzysz, no pewnie musiałem zmienić koszulę na tą, w której chodziłem wczoraj, bo wiesz, u fryzjera te kudły, te takie maleńkie kłaczki powchodzą mi tam gdzieś w te obszywki na szyi i potem by mnie kuły cały dzień. Musiałbym natychmiast po strzyżeniu koszulę zmienić. O, tak, nie wiem, czy nie będzie huczało, bo ja czuję wiatr, ale wieje zza kamery. No i jak widzisz, jestem już w domciu ostrzyżony, jestem już po mszy żałobnej. A powiem ci, no kilka dni temu, nie wiem, chyba w niedzielę, nie pytałem właśnie, zmarła jedna z naszych koleżanek fitnessowych. Dziwna rzecz, miała udar mózgu. Gdzieś tam by pewnie był zator krwi, no i nie przeżyła tego udaru. A dziwne, bo to kobieta 60-letnia, 61 rok, najbardziej żywotna z całej naszej grupy fitnessowej. No. No tak, ostrzygłem się. No wygląda przyzwoicie, mniej więcej tak właśnie się miało to przedstawiać. W jednym zakładzie, tym pierwszym z tych czterech, panienka powiedziała mi tak, na moje pytanie ile. Proszę pana, standardowa cena, to znaczy ile? 17 zł. Uuu, 17. To dużo? No proszę panią, a mało? Standardowo. Dobrze, to ja tu zobaczę jeszcze pozostałych, wie pani, jest tak blisko wszędzie, że byłoby grzechem nie sprawdzić, nie? No. W dwóch następnych panienki powiedziały mi znowu standardową cenę, ale standardową to znaczy nie znaczy wcale 17. Tu było po 15 zł. Dobrze, zaczyna być dobrze. I w tym czwartym, do czwartego punktu miałem już nie pójść, no bo w końcu standardowa cena, to tak się tu będzie gdzieś kształtowało, złotówka w tą czy w tą, ale pójdę, zobaczę. No i na drugim końcu osiedla. No znowuż, no to wiesz, 3 minuty w tą i 3 w tą, 6 minut razem, byłoby przecież grzechem nie pójść, nie zobaczyć. Poleciałem. Dzień dobry, dzień dobry, proszę panią, ile u pani kosztowałoby skrócenie moich piór na głowie? Popatrzyła tak na mnie. Tak, a tu, to, proszę pana, za dużo to pani ich nie ma. <laughs> <laughs> Ja codziennie to sobie mówię, jak patrzę w lustro, ja wiem doskonale, ile mam włosów, proszę pani. Można by policzyć co do sztuki w ciągu, ja wiem, pół godziny to góra. Remanent byłby szybki u mnie. Popatrzyła się, akurat tam strzygła faceta. Pyk, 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 tu rozmawia ze mną. Pyk, pyk, pyk. No a gościu w podobnym wieku do mnie. No, to ile? Ja wiem, niedużo włosów, prosta robota. No proszę pana, no standardową dychę bym od pana wzięła. Ile? Dużo? No nie. Jestem zdziwiony, bo bardzo dobra cena. Do zaakceptowania, tylko wie pani, muszę pójść do domu, przebrać się, bo tą koszulkę dopiero założyłem, a jak mi tu pani nawtyka tamtych takich strzyżono golono, to potem będę chodził cały dzień, się drapał po szyi, bo to przecież swędzą te kudełki, te takie, ta sieczka powchodzić, no to wolę od razu założyć tę koszulkę, która jest do prania, tą wczorajszą, wykąpać się i mieć już normalny dzień. Poleciałem do domu po koszulkę. Wróciłem za 20 minut. No, miałem wrócić szybko, ale wróciłem około pół godziny. Nie tak szybko to było. Pani akurat, jedna pani, jedna fryzjerka, nieduży ten punkt, trzy lustra, trzy stanowiska, ale jedna tylko pani strzyże goli. No, strzygła taką starszą panią na chłopczycę. Tak słuchałem kątem oka, ucha, na chłopczycę. No, ta pani była zadowolona bardzo. No to teraz ja zapraszam pana tu, no do mnie, mówi, no to siadłem. I ta pani, ta strzyżono golona, <laughs> tak podeszła do mnie, o, pan ma zdrowe nerki. Patrzy tak na moją twarz, a skąd pani wie? Pan ma takie czarne brwi, to jest oznaka zdrowych nerek. Tak? To może pani jeszcze wie, czy mam serce zdrowe? Popatrzyła na mnie. No z brwi to panu nie powiem, to się nie da tak. A z czego pani powie? No proszę pana, jak pan kocha ludzi, to serce pan ma zdrowe. Aj, proszę panią, akurat tu się pani myli. No, tu się pani myli. To miłość, a serce są dwie różne sprawy. Ale dobra. No. I ta pani tu mi ten taki duży siniak założyła, pach, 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 nożycami, maszynką. Brewki też. Ja nie, proszę panią, brewki to może nie, bo takie czarne, niech będą, podobno jest oznaka zdrowych nerek, to nie będę golił, nie będę szczyg, niech będą. Ta pani, sama pani słyszała, no, lepiej nie prowokować chorób, nie? Tak. Ostrzygła, wyszło to nawet nie najgorzej, zapłaciłem tą dychę, wyszedłem uradowany. Tam po drodze jeszcze spotkałem, ale to ci powiem, mówiłem. Taki blok komunalny, tu obok moich dwóch bloków czy trzech spółdzielczych jest 2 czy 3 bloki komunalne. Kiedyś za Gierka był taki zwyczaj prawny, nakaz prawny, że spółdzielnia mieszkaniowa co ileś tam mieszkań wybudowanych spółdzielczych musiała przekazać Ileś też mieszkań na cele socjalne, komunalne dla miasta. W tych mieszkaniach komunalnych osiedlano ludzi wykwaterowanych z wyburzanych obiektów w mieście. Najczęściej ci ludzie w tych blokach komunalnych, w tych mieszkaniach komunalnych, no, żyli tak byle jak, no. Mówiąc dosłownie, nie, nie powiem dosłownie, ale to jest ciężki sąsiad. No i pod tymi blokami mają to, co mają. Śmietnisko, bo wyrzucają niektóre rzeczy z okien. Piciu. Skórkę z ogórka, piciu, za okno, peta, butelkę po piwie, sru za okno. No i wokół tych bloków nie jest tak fajnie czysto. Trochę tam jest tak, trzeba przytkać nos, jak się przechodzi. Warto. A ten jeden blok komunalny, no właśnie. Ładne ogródeczki, ładne kwiatuszki, poszanowane. Bardzo fajny blok. Tak. No to tyle gadu gadu o fryzjerze. Do zobaczyska.